Trzęsienie ziemi w ruchu Chorzów.
Ja nie wiem, czy trzęsienie ziemi.
Janek King odchodzi.
O tom neviem nič, možno vy o tom viete viacej.
Wraca Waldek King.
Najpierw podjęto decyzję w klubie, a później zapytano mnie.
Ponad tysiąc ofert pracy.
Są to dwudzieste dziewiąte targi pracy.
Rzemieślnicy na Jagiellońskiej.
Chcemy pokazać, że żyjemy, istniejemy.
Jubileusz warsztatów terapii zajęciowej.
Tutaj mamy taki kompleks.
Chorzowscy artyści plastycy pokazują swoje prace.
To jest na pewno coś, czego inne miasta nie posiadają.
A młodzież tworzy w skansenie.
Ja bardzo lubię ogólnie malować. To jest moja pasja, chciałabym zostać w życiu malarką.
Zajrzymy też do hali Morisu.
Dzisiaj się nie udało.
Niebieskie grały z mistrzyniami Polski.
Jest to zdecydowanie inna klasa.
Ruch Chorzów po serii niepowodzeń w pierwszej lidze i Pucharze Polski przegrał z Górnikiem Zabrze w Wielkich Derbach Śląska jeden do dwóch.
Dzisiaj był taki mecz, żeby no, odwrócić losy i wygrać i iść do przodu, a się nie udało i bardzo szkoda dla nas i szczególnie dla kibiców, bo byli bardzo z nami w tym meczu.
A to oznaczało, że kryzys w ruchu trwa i trzeba dokonać zmian.
Ja o tom neviem nič, možno vy o tom viete viacej.
Tak Jan Kocjan po Wielkich Derbach Śląska zareagował na pytanie dziennikarzy dotyczące jego dymisji. Potem już nastąpiło w ruchu coś jak trzęsienie ziemi.
Ja nie wiem, czy trzęsienie ziemi, yy, po prostu zmiany, tak? Doszliśmy wspólnie razem z trenerem również do tego, że to jest dobry czas, żeby, yy, żeby dokonać tych zmian.
Jan Kocjan, najlepszy trener Ekstraklasy poprzedniego sezonu, został zwolniony, a jego miejsce zajął uwielbiany w Chorzowie były selekcjoner reprezentacji Waldemar Fornalik.
To nie są łatwe decyzje. Ktoś mówi, że się nie wchodzi dwa razy do tej samej rzeki, ale ja podjąłem taką decyzję i jestem zadowolony z tego.
Jeśli to wszystko, dziękuję bardzo.
Zarząd i były trener decyzję o rozstaniu podjęli wspólnie.
Tu nie ulega wątpliwości, że, że, że Jan, no wspaniały człowiek, wspaniały trener. Taka jest praca też czasami trenerska, że w pewnym momencie trzeba się rozstać. Ten moment był teraz. Oczywiście my, my tu Jana zawsze z otwartymi ramionami będziemy witali, bo, bo, bo zrobił niesamowitą rzecz i niesamowitą wykonał robotę i to trzeba, i to trzeba podkreślać, tak? To trzeba bardzo mocno chwalić i uwypuklać.
Nowy, stary trener Waldek King nie chce komentować decyzji o zwolnieniu Słowaka.
Nie mnie oceniać, jak, jaka to była decyzja, bo yy, tak jak powiedziałem, była zachowana chronologia. Najpierw podjęto decyzję w klubie, a później zapytano mnie, czy jestem gotów podjąć się tego wyzwania i odpowiedziałem pozytywnie.
Cele są jasne dla zarządu i nowego trenera.
Te cele się nie zmieniają i te cele były cały czas. Naszym najważniejszym i głównym celem jest awans do pierwszej ósemki. Mimo że ten dystans troszeczkę nam się tam oddalił, to myślę, że troszeczkę meczów jesienią jeszcze zostało.
Przede wszystkim wejść do pierwszej ósemki, czyli do tej górnej połówki tabeli i to jest cel zasadniczy.
Teraz przerwa na reprezentację. To najlepszy czas na to, by nowy sztab szkoleniowy znalazł odpowiedź, jak wyciągnąć drużynę Ruchu z dołka. Tydzień Przedsiębiorczości w Chorzowie. Z tej okazji w hali Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu odbyły się targi pracy.
Są to dwudzieste dziewiąte targi pracy jesienne, które w tym roku są w ramach Chorzowskich Dni Przedsiębiorczości organizowane. Oferty pracy mamy dla różnych grup i są oferty pracy dla wysokiej klasy specjalistów, jak i również są oferty pracy dla, w branży budowlanej, w branży usługowej, przemysłowej. Można powiedzieć, są również oferty pracy dla poza granicami kraju.
Chleb, pączki, fryzjer i nie tylko. To wszystko za darmo podczas jarmarku cechu rzemieślników, przedsiębiorców i handlowców, który odbył się na ulicy Jagiellońskiej.
Wszystko, z każdej dziedziny, i chlebek, i pączusie, i ciasteczka. Wszystko, z każdego po trochę, i ciasto. Dla każdego się coś znajdzie.
Chcieliśmy dzisiaj dla mieszkańców Chorzowa ostrzyc dzieci za darmo, robić warkoczyki, takie usługi, które można wykonywać w takich warunkach.
Chcemy pokazać, że żyjemy, istniejemy, że zrzeszamy dużą grupę rzemieślników, handlowców i przedsiębiorców, którzy pracują dla tego miasta, pracują dla tych mieszkańców tego miasta i żyją w tym mieście. Chcemy im pokazać, że nasze produkty są, pomimo tego, że niektóre są yy, droższe, ale są wysokiej jakości, są dobre, są naturalne, są yy, dla, dla mieszkańców i są dostępne w tym mieście. Że nie tylko po prostu produkty sztuczne yy, istnieją na rynku, ale też istnieją produkty naturalne.
Z okazji dwudziestolecia warsztatów terapii zajęciowej przy ulicy Beskidzkiej w Chorzowie otwarto dzienny dom pobytu dla osób niepełnosprawnych intelektualnie. W domu powstały pracownie dla dwudziestu podopiecznych warsztatów.
Tutaj mamy taki kompleks. Tu działają i warsztaty terapii zajęciowej, i teraz dzienny dom pobytu. Od dzisiaj dzienny dom pobytu, który obejmie opieką, całodzienną opieką osoby, dla których do tej pory w naszym systemie miejskim nie znajdowaliśmy miejsca. To znaczy osobom z głębokim upośledzeniem, które kończyły dwadzieścia cztery lata i wypadały z systemu edukacyjnego.
Dzięki zajęciom w pracowniach staramy się, się, aby uczestnikom przywrócić te umiejętności, które zostały utracone w procesie choroby, przywrócić na tyle, aby osoby te mogły znaleźć zatrudnienie na rynku pracy, na chronionym rynku pracy, w zakładach aktywności zawodowej oraz w zakładach pracy chronionej.
Wernisaż siedemnastej wystawy jesiennej Stowarzyszenia Chorzowskich Artystów Plastyków odbył się w poniedziałek w Galerii M M. Można było w niej oglądać najnowsze prace chorzowskich artystów plastyków.
Obecnie Stowarzyszenie Chorzowskich Artystów Plastyków liczy dwudziestu członków rzeczywistych, dwóch honorowych, jednego członka wspierającego. Na wystawie pokazuje swoje prace szesnastu członków stowarzyszenia. Wystawa tradycyjnie składa się z najnowszych obiektów, które Stworzyli chorzowscy artyści plastycy. Są to grafiki, obrazy, rysunki, rzeźby, płaskorzeźby. Każdy ze zwiedzających może tu znaleźć coś, co na pewno przypadnie mu do gustu.
Stowarzyszenie Chorzowskich Artystów Plastyków jest bardzo prężną organizacją, która już od wielu, wielu lat skupia w swoich szeregach znakomitych artystów plastyków. Jest to niezmierne, niezmiernie ważne i, i, i cieszy nas wszystkich, że takie środowisko potrafi wspólnie działać. Członkowie tego stowarzyszenia są bardzo aktywni nie tylko na polu własnych warsztatów, które prowadzą na co dzień, ale też bardzo chętnie zarówno inicjują, jak i włączają się do różnego rodzaju akcji artystycznych, które przeprowadzamy w ciągu roku.
Jako chorzowianie możemy się czuć, czuć dumni, że aż tyle e, mamy skupionych w tym S A P-ie, czyli Stowarzyszeniu Chorzowskich Artystów Plastyków, osób, znamienitych osób, znamienitych malarzy, znamienitych artystów, którzy e, dzisiaj mają okazję te swoje prace przedstawić. To jest e, na pewno coś, czego inne miasta nie posiadają, e, a jeżeli tak, to na pewno w ograniczonym zakresie. I cieszę się bardzo, że mogę tą wystawę otworzyć i, i popodziwiać kolejne prace, najnowsze prace naszych artystów.
Dwa tysiące uczestników wzięło udział w plenerze malarskim Sielskie Klimaty.
Chcemy promować, myślę, że spędzanie czasu na świeżym powietrzu, w miłej atmosferze, przede wszystkim rozwijanie pasji malarskich, no bo to jest chyba ten główny cel. Myślę, że po części również promujemy to miejsce, czyli chorzowski skansen, który już od jedenastu lat przyjmuje nas gościnnie w swoich progach. No a jednocześnie no jest to też sposób na integrowanie tych, którzy lubią malować, którzy lubią oglądać malarstwo.
Ja bardzo lubię ogólnie malować. To jest moja pasja, chciałabym zostać w życiu malarką albo fotografką.
Od czasu do czasu tak siadam i maluję, tak. Wymyślam na przykład smoki tam różne.
Chciałem namalować po prostu jakąś, y, jakieś ciekawsze budynki. Ja jak tak patrzyłem, to właśnie mało osób maluje takie, y, które są w głąb jakby y, pola. A reszta po prostu się osiada gdzieś jak mniej więcej przy drodze albo właśnie przy wiatraku, który jest najczęściej malowany tutaj. Ale poza tym lubię je malować sam, więc sobie mogę sobie usiąść, posłuchać muzyki, no i się tak odłączyć trochę i pomalować porządnie.
Po sensacyjnym zwycięstwie z jednym z potentatów P G N I G Superligi Vistalem Gdynia dwadzieścia sześć do dwudziestu trzech trener K P R Ruch Marcin Księżyk podkreślał, że jego zespół stać na zwycięstwo z każdym. W sobotę chorzowianki przegrały z M K S-em Selgros Lublin.
Graliśmy dzisiaj z mistrzem Polski, z mistrzyniami, obecnymi mistrzyniami Polski. Jest to zdecydowanie inna klasa. Tylko myślałem, że dziewczyny trochę bardziej powalczą. No, zabrakło dzisiaj tej walki. Nie wiem, czy to zrobił strach, czy, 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 czy ostatnia porażka w Jeleniej Górze. No, musimy o tym porozmawiać na spokojnie na treningu i, i wyciągnąć wnioski. Mamy dwa tygodnie, czyli sporo czasu do tego, żeby pojechać do Koszalina i, i tam powalczyć o punkty.
Dzisiaj się nie udało. Myślę, że dlatego, że zagraliśmy, zagrałyśmy dużo słabsze zawody niż z Vistalem. Dużo słabiej w obronie, nie potrafiłyśmy powstrzymać ich drugiej linii i dlatego taki wynik końcowy.
Tutaj zawsze na tej hali gra się, gra się trudno, więc staraliśmy się od początku narzucić swój styl gry. Tym bardziej, że, że wyjechaliśmy w dniu meczu. W czwartek graliśmy jeszcze spotkanie z, z Nowym Sączem i wiedzieliśmy, że, że na pewno dużo zdrowia będzie nas ten mecz kosztował. Cieszę się, że, że praktycznie od początku to my zdecydowanie prowadziliśmy w tym spotkaniu, że, że mogłam skorzystać praktycznie z całej piętnastki, która była do dyspozycji.
W następnej kolejce za niecałe dwa tygodnie ze względu na mecze kadry niebieskie zagrają w Koszalinie z Energą A Z S-em.